Ta da ta da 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 da.
Z ostatniej chwili dziwne stworzenia na Ziemi. Naukowcy badają, czym są Rizmo. Odkryto, że lubią muzykę i tańce. Co tam rysujesz?
Rizmo! Nie słyszałaś wiadomości? Niedługo się tu zjawią.
<laughs> Sami, wierzysz w ten nonsens?
Żaden nonsens. Złapię jednego i udowodnię ci, że istnieją.
Całe życie z głową w chmurach. Co to?
Su, boję się.
Popatrz, jaki z niego słodziak. O!
A jeśli jest niebezpieczny?
Przestań, na pewno jest milusi. Szybko się z nim zaprzyjaźnimy. Prawda? Hej, kochani! Dzisiaj poznacie naszego nowego przyjaciela, który przybył do nas z innej galaktyki. Spójrzcie na to futerko. A to co? O, ale słodko rusza łapkami. Sami, gdzie jesteś? Chodź, zobaczysz naszego Rizmo.
Za mało o nim wiem, żeby mu zaufać. Pójdę jeszcze poczytać.
A ja mu ufam w 100%. Patrzcie, kiedy nim bujam, to zaczyna mówić w swoim języku i śmiać się. A do czego ten guziczek? Wow, oczy zmieniły kolor na żółty. Ciekawe, co to znaczy.
Su, on lubi jeść piosenki. Może jest głodny?
To zaśpiewajmy coś. I love you, baby. Rizmo. <laughs> O, wow, śpiewa razem ze mną.
Pff, też mi coś, Su. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Zgrany z nas zespół.
<laughs> Sami. Zostawię go z tymi marzeniami i sprawdzę, co jeszcze potrafi nasz Rizmo. Patrzcie, kochani, jego oczy są teraz niebieskie. Pobujajmy nim na boki. <gasps> Hej, słyszeliście? Rizmo wydaje jakieś dźwięki. Możemy teraz nagrać własny kawałek.
Za dużo poświęca mu uwagi. A potrafi śpiewać i się kręcić? Ta da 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 da.
Już sprawdzam. O, co za talent! Widzisz sami? Rizmo potrafi wszystko.
Męczy mnie ta rywalizacja. Muszę odpocząć.
No dobrze, nasz słodziak też powinien się zdrzemnąć. W końcu przybył do nas z bardzo daleka. Dzięki. Słodkich snów.
Myślę, że można go już obudzić. Pora na zabawę.
Su, ja też chcę się bawić.
Właśnie miałam coś śpiewać.
Hurra!
I love, I love you, baby. I love, I love you, Rizmo. Wow, ale ekstra! Wow, patrzcie, co się właśnie stało. Rizmo ma ogonek. Do tego bardzo puszysty. I w żółtym kolorze.
Co się dzieje?
Znów wszystko przegapiłeś. Rizmo ma ogonek.
Słyszałem, że Rizmo rośnie, kiedy się z nami bawi.
Dlaczego wcześniej na to nie wpadłam? Czas na zabawę. Wciskam nos, żeby wybrać tryb. Wow, oczy są znów zielone. To znaczy, że jest gotowy. Rizmo ma 5 trybów zabawy. Sprawdźmy kolejny. Żółty. W tym trybie można nagrywać piosenki. Poruszam nim trochę, żeby nie zmienił tego trybu. Gotowe. Teraz można mu coś zaśpiewać, a on to zapamięta. Następny tryb.
Niebieski to mój ulubiony, bo można w nim tworzyć melodię.
Zgadza się. Wystarczy pobujać Rizmo, a ten zacznie wydawać dźwięki naśladujące instrumenty. A tak w ogóle to zależą one od nastroju naszego kosmatego przyjaciela. Kolejny tryb jest pomarańczowy. Pobujam trochę. Ale śmieszny. Hurra! Świetna robota. Sprawdźmy następny kolor. Fioletowy. Można go teraz ukołysać do snu.
Su, nie uwierzysz!
Cii, bo go obudzisz.
Dowiedziałem się, że Rizmo może zostać gwiazdą rocka, jak dorośnie. Ekstra, co nie?
No nie wiem, Sammy. Dla mnie to on bardziej wygląda na gwiazdę pop.
To się okaże.
Co o tym myślicie, kochani? Będzie gwiazdą pop czy rocka? Łapka w górę, jeśli chcecie się dowiedzieć.
Su, coś jest nie tak z naszym Rizmo. Chodź prędko!
Sam, wszystko jest w porządku. Rizmo sobie rośnie, musimy go wspierać. Dołączcie do nas, kochani.
Wow, ale słodki! A te różowe uszka! Co za oczy skrywają w sobie gwieździste niebo. Ale śmieszna żółta grzyweczka! Zakochałam się. Patrzcie na jego duże zęby. I niebezpieczną paszczę. Nie wkładałabym do niej ręki. Wow, jego brzuszek zmienia kolory. Spójrzcie, kochani. Jakie słodkie łapki. Podobają wam się? Zobaczmy, co tu masz. O, ogonek jest teraz w tym miejscu. A guziczek do zmiany trybu zabawy z tyłu głowy.
Wymyśliłem nazwę zespołu rockowego.
Sam, przecież Rizmo to gwiazda pop.
Skąd wiesz?
Spójrz na te serduszka na łapkach.
Niech będzie. Poradzę sobie bez ciebie.
<laughs> Sammy, ty już jesteś gwiazdą. Chcecie zobaczyć, czego nasz przyjaciel się nauczył? Jego brzuszek jest różowy. Ciekawe, co to znaczy. Sprawdźmy. Wow, nauczył się tańczyć. Wspaniale. <laughs> Ale śmiesznie to wygląda. Uroczy jesteś. Co jeszcze potrafisz? Wow, teraz jest niebieski. W tym trybie można pobawić się z Rizmo w zmianę kolorów. Zaśpiewa nam piosenkę, a brzuszek zmieni kolor. Żółty, czyli w górę i w dół. Zielony, na lewo i na prawo. Czerwony, klaszczemy.
Sprawdźmy, czy pamiętasz wszystkie zasady.
Okej. Zielony, żółty, czerwony, zielony. O wow, hurra, wygrałam! Widzisz Sammy?
Miałaś rację. Rizmo jest milusi i śmieszny. Może z nami zostać?
Pewnie, że tak. La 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 la. Du, du, du. Odpocznij sobie. To twój nowy dom. Będziemy się razem bawić, śpiewać i tworzyć własną muzykę pop.
Sue, marzyłam o zespole rockowym.
Już o tym rozmawialiśmy. Rizmo jest gwiazdą pop i będzie członkiem zespołu pop.
Ale rock jest lepszy. Mam nawet gitarę.
No to możesz dołączyć do naszego zespołu jako gitarzysta.
Ach, niech będzie. Dzięki mnie będziecie sławni.
Sammy, co się stało z Rizmo?
Wydaje mi się, że posmutniał, bo się z nim nie bawiliśmy.
W takim razie wiem, jak go pocieszyć.
Pa, pa! Subskrybujcie nasz kanał, ludziska!
Pa, pa!